Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiejszy odcinek, słuchajcie, będzie mega luźny. Nie to, żeby wszystkie inne pozostałe były jakieś spięte, absolutnie nie, ale dzisiaj będzie wyjątkowo luźno, ponieważ jest to odcinek trochę inny niż zwykle. Już wcześniej z Martą ZMALO miałyśmy coś podobnego zrobić, ale zawsze terminami się nie mogłyśmy zgrać, albo na przykład dane kosmetyki były w tym momencie potrzebne, a dziś mamy, słuchajcie, wymianę kosmetyczek. Bo to nie jest tak, że ja dostałam te kosmetyki już o wiele wcześniej i Marta moje, tylko to była wymiana wczorajsza, a jutro musimy już sobie je oddać, ponieważ są to nasze ulubione kosmetyki, którymi się malujemy na co dzień, którymi najczęściej robimy makijaż i z którymi pracujemy najczęściej. I to jest kosmetyczka pełna przygód Marty. Zapakowała mi wszystkie swoje ulubione kosmetyki, które mam dziś wykorzystać u siebie. Więc, moi drodzy, zaczynamy, czas start. Jeżeli chodzi o brwi, no to brwi mam już zrobione i także przygotowane ma je ZMALO, ponieważ komisyjnie uznałyśmy, że to jest akurat tak inny sposób malowania brwi i inny sposób czochrania, jednakże oprócz miłości do makijażu łączy nas także miłość do mydełka, więc to jest jakby element wspólny i spajający nas, że my czochramy tym samym, ale w inny sposób, więc brwi zostały zrobione przez nas zupełnie inaczej, tak jak my je malujemy, a nie, że ja teraz przejmę brwi od Marty, które są wręcz prawie czarne. No ale dobra, lecimy, więc zobaczymy, co my tutaj mamy. O, dobrze, zostałam rozpieszczona paletką MMMMITCHELL. No i dobra, no i MMM Magda też będzie się malować. Słuchajcie, jest to paletka fantastyczna. I ja dziękuję bardzo za nią, bo tym można stworzyć wiele, a nawet bardzo wiele i dużo, więc tak sobie myślę, Marta często się maluje w niebieskościach, lubi też niebieskości, myślę, że połączę to z fioletami, wszystko wyjdzie w praniu, zobaczymy, ale paletka jest rewelacyjna. Generalnie to bym nawiązała może coś do ubioru. No dobrze, dobra, koniec gadania, lecimy, czas start. Jako bazę nałożę Pilui na całą ruchomą powiekę pod sam łuk brwiowy na bogatości. I powiem tak, w tej palecie podoba mi się dosłownie wszystko i szczerze mówiąc jest taki plan, że go nie mam, ponieważ to będzie mega spontan, co będę używać na oczach. Nie wiem, no nie wiem, no podoba mi się wszystko, ale tak sobie myślę, że tutaj nawiążemy trochę do tej zieleni, no i tak jak powiedziałam na początku, coś sobie tutaj z tą zielenią połączymy, więc biorę trawiasty, zieloniasty i zacznę od nakładania w wewnętrznym kąciku.
Kiedy mówiłam o zielonym, to mianowicie ten, a teraz wezmę niebieski i stopniowo przecieniuję. Jejku, czemu ja nie mam tej palety? Fajna! Pora na kolor fioletowy. Cały czas operuję na linii załamania powieki. Kolejny fioletowy, troszeczkę cieplejszy i tutaj już schodzę. Jaki pigment! Wow! Nie spodziewałam się tego. Nie, no, ja wiedziałam, że ta paleta jest dobra, ale... O tak! Czadzior, czadzior, biorę, biorę w ciemno, nie będę kraść Marcie, ale no jestem zauroczona, zakochana i to jest petarda. Biorę teraz czysty pędzel i będę delikatnie przecierać granice. Najpierw suchym pędzlem. Na chwilkę przechodzę na drugą część palety i tutaj wybieram czerwienie z różami i będę przecieniowywać zewnętrzny kącik. Delikatnie wyciągam i smyrkam tylko i wyłącznie zewnętrzny kącik. Natomiast górę przy fiolecie oraz niebieskim rozcieram liliowym. Dobrze, jedno oko dorównało do drugiego, więc lecimy dalej i słuchajcie, wezmę ponownie bazę i wycisnę sobie troszkę, żeby zrobić cut crease'a, ale będę go robić chyba troszeczkę niżej, aby nie popsuć sobie tutaj tych kolorków, ale naprawdę jakość jest rewelacyjna tej palety. Nie spodziewałam się, nie spodziewałam się. <laughs> Czadzior, no po prostu czadzior, dobrze, dobrze. No ale dobrze, nie przedłużając, sobie tutaj delikatnie czyszczę. Jakby był biały cień, to bym po prostu położyła tylko biały cień, aby to odcięcie było tak mocno widoczne. Ale dobrze, przecież ja tak nie mogę i tutaj muszę to wyokrąglić mocniej. Nie wiem, czy to jest super fajny pomysł, ale teraz na sam początek chcę położyć żółty. Teraz położę na to, co by tu położyć? Pomarańczowo-czerwony. Ja nie mogłam zrobić z tej palety makijażu użytkowego, no bo po prostu ona za bardzo do mnie krzyczała, żeby to było coś pojechanego. Więc posłuchałam się jak zwykle.
Ale specjalnie zostawiłam górę i tam chyba położę błysk. <laughs> Po prostu pełna improwizacja. I tak potwierdzam, na górę kładę cień, który jest delikatnie opalizujący w zielony, więc ten zielony ładnie mi się tutaj połączy z początkiem zielonego oraz z niebieskim. Trochę go także zaciągam, że tak to ujmę, na żółty i czerwony. Normalnie przy tak tęczowym oku zrobiłabym równie tęczową dolną powiekę lub przynajmniej w mocnym kolorze, ale chcę zachować umiar, jakkolwiek to brzmi już przy takiej górnej powiece, i zacznę od zielonego, ale takiego głębokiego, ciemnego. Nałożę w zewnętrznym kąciku, następnie przecieniuję to brązowym odcieniem. A co do wewnętrznego jeszcze nie mam wizji, muszę się czymś natchnąć. Ale myślę, że będzie to kolor delikatnie opalizujący i rozświetlający, no bo tego rozświetlenia mamy za mało. Ale tutaj sobie muszę posprzątać delikatnie. O, wyostrzyć. Cóż tu się zadziało? Dołożyłam kreskę na górną powiekę oraz zrobiłam linię wodną, więc pora na kępki. I tak jak w przypadku wspólnej pasji do makijażu, mydełka do brwi Lash Brow, no to także naszymi ulubionymi kępkami są kępki z Klawiera. I moi drodzy, ja najczęściej pracuję na V-shape'ach i na B-shape'ach, a Marta na duo, więc lecimy na duo. Wyklejam. No oko wyklejone, pora na drugie, ale tak patrzę w podgląd i to oko jest jakieś takie mroczne i ciemne. Mam nadzieję, że jak dojdzie podkład, to tutaj też się wszystko wyrówna. No i łapię kępkę, odwracam, ciach i mniej więcej zaczynam od połowy, kładę i później na zmianę. Od prawej do lewej lub odwrotnie, bo tutaj jest, no zależy jakby na to patrzeć, która to prawa, która to lewa, ale wiecie o co chodzi, że najpierw kładę na środku, a później po jednej i po drugiej stronie. Przaśność na oczach oraz wymiana palety z cieniami nie robiła mi roboty, ponieważ cienie jak cienie. Hardcore dopiero się rozpocznie teraz, ponieważ przechodzę do makijażu twarzy i Marta ma bardziej opaloną cerę, bardziej oliwkową i podkłady, jakich używa, będą zdecydowanie za ciemne dla mnie, ponieważ dostałam jeszcze instrukcję zmieszać kolor 6 w proporcji 2 do 1 w stosunku z kolorem 1. Więc moi drodzy, uwaga, jest to podkład z Wibo.
Lecą dwie pompki w stosunku do jednej pompki podkładu. Uwaga. Oh yeah. Oh yeah. Powiem Wam, <laughs> że dzisiejszy makijaż będzie egzotyczny, a moja opalenizna w cudzysłowie jakże wyjątkowa. Ale dobrze, dobrze, jak zamiana kosmetyczki, to zamiana kosmetyczki. Ciekawe jak u Marty z moim najjaśniejszym kolorem. O tak! <laughs> No dobrze, dobrze. Nie będę oszukiwać, nie dodam sobie jedynki, a mogłabym, ale nie będę taka. Ale też kiedyś było coś takiego, że jak jest podkład ciemniejszy, to zużywa się go mniej i starczy na dłużej. Jak ja mam to rozciągnąć po szyi? <laughs> No dobrze, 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 no. O matko i córko. Dobra. Serio, Marta, to jest dla ciebie dobry kolor? Ojaj. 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 No powiem Wam, wyjątkowy kolor. Dobrze, pora na korektor i mogłabym tutaj też użyć tego podkładu, ale nie będę taka i użyję faktycznego, prawdziwego i jest to 170 z... O, jaśniej jakoś. Z Fenty. To go nałożę więcej. O, dobra, pod oczy. To sobie chociaż trochę wyrównam szyję chyba tym korektorem. Czy to tak nie można? Czy to będzie wbrew zasadom? Powiem Wam, że z korektorem to nie najgorzej wygląda, ale teraz wchodzi drugi korektor i jest to korektor do konturowania, bronzerowania. Ja na co dzień nie używam mokrych bronzerów, no ale dobra, lecimy. I on jest w ogóle w kolorze 382 i doopalę więcej, co by mi tam, co mi tam. <laughs> Kontur jest ważny. Ja powtarzałam ostatnio, że kontur jest ważny, że się wtedy wyszczuplamy. Po konturze na mokro leci rozświetlacz na mokro i tutaj Marty ulubiony Dior. Powiem Wam szczerze, że naprawdę jest to fajny produkt, fajny też do mieszania z podkładami, fajny do właśnie dodania kilka kropel do podkładu, który jest mocniej kryjący. No i właśnie robi nam się ładna tafla delikatnie rozświetlająca. Więc gąbeczką w punkty strategiczne, tam gdzie rozświetlacz, delikatnie, aby nie rozwarstwić pozostałych części.
No i ten produkt lubię, tak. Ten to lubię, lubię, lubię. Tak, ciach. Nie no, chyba powinnam go więcej dodać, co? A nie, dobra, nie dam go więcej, bo jeszcze mam przed sobą dwa rozświetlacze, które mam nałożyć, więc nie, lepiej nie. Pora teraz przypudrować okolice pod oczami i tutaj wleci puder pod oczy z Wibo. Ja powinnam zrobić to gąbką, bo Marta robi to gąbką i chyba mniej, bo przegięłam. Dobra. Wymerdane. Jeśli chodzi o przypudrowanie twarzy, to tutaj puder... Tak, miałam na zakrętce, wywaliłam sobie. Puder z Paese, ryżowy, koloryzujący. No i tak, tutaj będzie broda, żuchwa, policzuś. Pora na bronzer do policzków. Jest to wypiekany, uwaga, róż z Heana, który ma delikatnie właśnie opalony kolor, więc jeszcze więcej dodajmy opalenizny mojej skórze. Przez to, że jest wypiekany, jest także delikatnie rozświetlający. Satynowy, o tak, to jest to pomiędzy matem a błyskiem. Tak, dobrze, satynka. To ja może baking zrobię, przynajmniej zrobię od dołu. Tak, to jest świetny pomysł i ja zrobię baking. Tak, zdecydowanie tak. Marta też robi. To, że robię baking, to nie, że oszukuję i sobie rozjaśniam, tylko to jest zamiana kosmetyczek, a nie, że odzwierciedlenie danego makijażu, prawda? Prawda, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja u siebie w tym momencie nałożyłabym rozświetlacz, ale Marta poświęca rozświetlaczowi zdecydowanie więcej czasu. Mniej więcej to coś, co ja mam właśnie z różem na samym końcu, że ja się dopełniam tym różem, dopełniam się tym puciem i po prostu go kocham i uwielbiam. No to Marta tak ma z rozświetlaczem, więc teraz leci tak trochę po macoszemu, aby było. Róż do policzków i jest to róż z Wibo. Także na pucie, troszkę na czoło. Dobra, pora na rozświetlacz, ale zanim rozświetlacz, no to delikatne zwilżenie twarzy, aby rozświetlacz miał lepszą przyczepność. I jest to <laughs> mgiełka rozświetlająca z Eveline. I teraz według przepisu Marty bierzemy rozświetlacz numer 1. Aplikujemy go na szczyty kości policzkowych i nie tylko. Dobra, polik się świeci. Ale on się świeci za mało, ponieważ mam jeszcze dołożyć jeden rozświetlacz w złoto-różowych, opalizujących tonach. No to leci i niech się świeci.
<laughs> Powiem Wam, bogatość mojego policzka jest zacna. Tu się dzieje wszystko, tu jest po prostu wszystko. Tu jest przepych, tu jest bogatość i tu jest bez umiaru. Tutaj ten makijaż jest bez umiaru. To zdecydowanie od razu mówię. Tak jak zakładałam, że delikatnie przecieniuję dolną powiekę, że ona będzie zachowana bardziej z umiarem, to nawet jak ona jest z umiarem, to reszta jest bez umiaru. Więc pora rozświetlić jeszcze właśnie wewnętrzny kącik, aby wszystko tutaj było spójne, czyli tu brak umiaru, tu brak umiaru, więc rozświetlimy na bogaciej wewnętrzny kącik. Jeden z tych opalizujących, błyszczących kolorów. Srebrny myślę, że będzie wystarczający. To jest taki srebrny z niebieskim. Nie, no. Podoba mnie się. Tak, to jest nie, ohoho. Jakie miłe zaskoczenie, proszę bardzo. Tak, to jest taki niebiesko-srebrny toper. No i drugi kącik. Zbliżamy się ku końcowi, zostały nam usta. I tutaj mamy full service. Konturówkę, pomadkę oraz błyszczyk. U mnie jest to zazwyczaj tylko i wyłącznie pomadka, więc lecimy zgodnie ze schematem. I tutaj miło, że jest to Golden Rose, ale 102, bo lubię tę formułę i lubię te pomadki. Więc tu upodobania podobne. To też nas łączy. No i na sam koniec jeszcze leci błyszczyk. Och. Powiem Wam, no nieźle. No i dobrze, moi drodzy, tak się oto prezentuje makijaż, zamiana kosmetyczek ze ZMALO. No połysk to mam niezły, co? No ale jest to w sumie dwa rozświetlacze. Nie, no dwa rozświetlacze plus jeszcze jeden w kremie. Musicie mi wybaczyć, że ta propozycja makijażu jest może mniej użytkowa, ale po prostu, no, mając taką paletę, nie mogłam się oprzeć, żeby zrobić coś pojechanego, żeby wejść w te kolory, no bo no przecież bym nie zrobiła użytkowego, no gdzie ja i użytkowy do takiej szalonej palety, jak ja bym zrobiła coś normalnego w brązie przy takiej palecie, no to nie ja, no to by się nie zgadzało, to po prostu, no nie, no nie. Więc taka oto i w sumie tu mam tak, trochę brzoskwinki, trochę mi pasuje. Jeszcze tu się, o, odtapiżę. <laughs> Żart, zaraz się uczeszę. Nie, tak to nie będzie, tak to nie zostawię. Ale generalnie Więc moi drodzy, mamy to. Było to dla mnie dość ciekawe doświadczenie, bo mimo zamiany kosmetyczek, to też chciałam zrobić kilka takich naleciałości Marty, tak jak na przykład właśnie przy budowaniu rozświetlenia, że zawsze kładzie ze sobą dwa rozświetlacze. No i bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie ta paleta. Ja wiedziałam, że ona jest dobra, ale nie spodziewałam się, że jest aż tak dobra. I porównując ją do Be Perfect Carnival XL, no to tutaj chyba bym powiedziała, że jest lepsza, jest bardziej napigmentowana, lepiej się łączą ze sobą cienie. No jest sztos i petarda, naprawdę. I koniecznie wpadajcie na kanał Marty, tam zobaczycie odsłonę z moją kosmetyczką i z za jasnym podkładem. Myślę, że to było dla Marty największe wyzwanie. No a tak swoją drogą, lepiej mieć za ciemny czy za jasny? W sumie tak źle i tak niedobrze. No dobra, no to z tym pytaniem Was zostawiam. Żegnam się z Wami i do następnego. Mua!